Alex in English. Okay. Szanowni Państwo, rozpoczynamy konferencję prasową po spotkaniu Orlen Basket Ligi, w którym Legia Warszawa pokonała zespół PGE Spójnia Stargard wynikiem 89-78, a razem z nami przedstawiciele drużyny gości, pan trener Sebastian Machowski oraz zawodnik zespołu gości Alex Stein. Alex, you're first, so please tell us something about after that game.
Yeah, obviously tough game for us. We didn't finish the game the way we needed to. Just some defensive mistakes down the stretch. Just not making shots down the stretch as well. So obviously a tough game. I thought we fought hard most of the game, but just didn't make the plays we needed to make down the stretch when it mattered most.
Ciężki mecz, który był zakończony naszym powodzeniem. Niestety bardzo ciężkie warunki w defensywie zespołu gospodarzy. Okej. Czy jakieś pytania? So, if you want to.
Okay. Thanks.
You find a way?
Okej, teraz poprosimy o komentarz po dzisiejszym spotkaniu. Trener Spójni Stargard, pan Sebastian Machowski.
Thank you. Yeah, obviously also for us a tough loss on the road. We had a bad start into this game, but we recovered nicely. We played a very good second quarter and we took the lead at halftime. But since we're playing against a very good team from Legia, it's important to finish strong, and this is what we didn't do. We had the chances, we had looks to make shots, but on the other hand, Legia, it seemed like, scored on every trip. And no matter how we defended it or what we did, even when we had the rebound, we gave up the ball again. And then you lose on the road. So congrats to Legia, and we have a next chance in Torun to come home with a victory. Thank you.
Okej, ciężkie spotkanie, ciężki mecz, dobra druga kwarta w naszym wykonaniu. Legia Warszawa to mocny zespół. Mieliśmy swoje szanse, mieliśmy swoje rzuty. Legia postawiła ciężkie warunki i teraz czeka nas kolejne spotkanie z Toruniem. Czy jakieś pytania do trenera gospodarzy?
Olga Przybyłowicz, Polska Agencja Prasowa. Panie trenerze, czy te ostatnie akcje miały tak wyglądać, że to głównie rzuty za 3 punkty, w tym pan upatrywał szans na zwycięstwo?
We gave up too many three-point shots in the fourth quarter, to Holman, to Cowles, to everybody, to Jackson, and on the other end, we didn't score. And yes, we tried to win the game, but it was too late to fight one more time. We didn't have enough time to come back one more time. So it's not just about making threes, it's about getting stops and then scoring on the other hand, and we did neither. We didn't get the stops and we didn't score.
But you control the rebounds, you know?
It's a big advantage on the third quarter.
Yeah, but yes, and then that's what we were leading. Huh? But in the fourth quarter and in the end of the game especially, they were making those shots. We didn't get the rebounds. And I remember two situations. One time Gruszecki had the rebound, he passes the ball to Holman. And again, Devin Daniels has the ball. He wants to save it from going out of bounds. Again, he passes to Holman under the basket. These are also small mistakes that you cannot allow yourself against a strong team like Legia.
Thanks.
Nie widzę dalszych pytań, w związku z tym kończymy pierwszą część konferencji prasowej. Dziękujemy bardzo. Szanowni Państwo, rozpoczynamy drugą część konferencji prasowej po spotkaniu Orlen Basket Ligi, w którym Legia Warszawa wygrała z drużyną PGE Spójnia Stargard wynikiem 89-78, a razem z nami trener oraz zawodnik zespołu gospodarzy Loren Jackson. So for the first, tell us something about that game.
This is just my second game with the team, so just us figuring out each other and me figuring out my teammates, knowing what they do good and what they don't do as well, and my teammates figuring out how I play as well. But I think as the days go and we more and more practices, we're going to get better and better. So I think that's what translates to the game. We're just getting better and better with time.
Okay, czy jakieś pytania do zawodnika?
Olga Przybyłowicz, Polish Press Agency. You played in the FIBA Europe Cup and now first game in Polish League. May you compare these two games?
They're both two great leagues. This very competitive league with good players, and FIBA Europe Cup has very competitive with good players as well. So I'm just happy we got a win and one win under our book that we can learn from and get better.
Okej, nie widzę więcej pytań, w związku z tym Lorin, if you want, you can go to your team. You can go back.
Yeah.
Thank you very much.
Yeah.
Mm-hmm.
I poprosimy o komentarz trener gospodarzy, pan Wojciech Kamiński.
Dziękuję naszym kibicom, że wspomagali nas dzisiaj w tym ważnym dla nas meczu. Dziękuję swojej drużynie, zawodnikom za zwycięstwo. Drużynie gości z trenerem Machowskim na czele za dobre zawody, bardzo dobre zawody, pomimo słabszego początku. Później przejęli mecz i to my musieliśmy cały czas gonić, cały czas gonić. W czwartej kwarcie trafiliśmy kilka trudnych rzutów, ciężkich rzutów i to pozwoliło nam odzyskać prowadzenie i wygrać ten mecz, z czego się bardzo cieszymy.
Bardzo, czy mamy pytania?
Olga Przybyłowicz, jak pan ocenia te dwa mecze debiutanta, czyli Lorena Jacksona? Ile on jeszcze pana zdaniem czasu potrzebuje, żeby zrozumieć całą taktykę drużyny, żeby też poznać tak zagrania kolegów?
No, mi się wydaje, że trochę czasu jednak jeszcze potrzebuje, bo tak naprawdę nie mamy czasu, żeby trenować. Przyleciał do nas w poniedziałek, we wtorek pierwszy trening, w środę mecz. Po meczu trening taki recovery, więc tam nie ma miejsca na kontakt. Piątek, sobota, więc to jest po trzech treningach. Więc musi się wdrażać grając, natomiast no, brakuje mu na pewno troszkę cierpliwości i myślę, że nad tym trzeba będzie popracować, bo grając na dwóch frontach, on jest szybki, chce bardzo biegać i będziemy z tego korzystać, natomiast myślę, że do tego dojdziemy w swoim czasie. Ale jeszcze przed nim długa droga.
Do Bibbinsa porównuje, czy?
No, czas pokaże. Jesteśmy na krótko, żeby w ten sposób, myślę, porównywać kogokolwiek. Zresztą ja nie lubię tak, ale jest dużo, dużo podobieństw, jeżeli chodzi o obronę, jeżeli chodzi o zadziorność, jeżeli chodzi o szybkość, rzut z dystansu, więc myślę, że jakieś podobieństwo na pewno jest.
Co w tej końcówce decydowało dzisiaj o zwycięstwie? Bo bardzo długo Legia nie potrafiła znaleźć sposobu na spójnie grającą twardą koszykówkę i taką taktyczną.
Myślę, że w końcówce, na koniec czwartej kwarty obudził się przede wszystkim Christian Vital i to jego punkty ważne po przechwytach w kontrze z top pick and rolla dały nam bezpośredni kontakt i później prowadzenie. Cała drużyna grała dobrze w obronie, bo te ostatnie kilka minut na pewno było z dużym zaangażowaniem, dużą energią.
Ważne trójki w czwartej kwarcie trafił właśnie Jackson, Aric Holman i Ray Cowels, więc każdy dołożył coś od siebie. Bardzo dobra obrona Marcela Ponitki, więc i ważne punkty. Patrząc na, nie mam statystyk, ale patrząc na statystyki, to było kilku zawodników naprawdę, którzy dzisiaj się dzielili piłką i mimo tego, że nie było jednego może wybitnie asystującego zawodnika, to widać było, że szukamy siebie nawzajem w tej czwartej kwarcie i chyba może to było przyczyną. Nie wiem.
Nie widzę więcej pytań, w związku z tym kończymy dzisiejszą konferencję.
Dziękuję.